Wielkopolska dla Ciebie.
Burmistrz gminy Pniewy, pan Jarosław Przewoźny. Dzień dobry, panie Jarosławie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No i właśnie, pamiętam, jak byliśmy tu 2 lata temu, pamiętam, jak podziwialiśmy zespół pałacowo-parkowy, gdzie znajduje się liceum. Pamiętam tam też rozpoczynający się remont. To może zacznę od tego, co w Pniewach przez ten czas się zmieniło i czym możecie się pochwalić.
Panie redaktorze, tak dużo się zmieniło, że naprawdę miałbym problem w tej chwili to wszystko wymienić. No,
Tak do 5 minut poproszę.
to tylko skrótami. Tak. No, zacznijmy od tego pałacu. On oczywiście już jest zewnętrznie wykończony, elewacje i otoczenie. Nawet został wyróżniony ostatnio przez pana ministra Sellina jako taki odkrycie tego roku, jeśli chodzi o doprowadzenie do stanu starego zabytku, do stanu takiego, żeby po prostu ładniejszy, tak jak byli właściciele, państwo Massenbachowie mówią, że ten pałac nigdy tak nie wyglądał jak w tej chwili.
Ale słyszałem też, że inne zabytki czekają na swój czas. Poczta konna, którą się mija przy wjeździe do miasta. Charakterystyczny obiekt też być może niedługo będzie wyglądał inaczej.
Tak, mamy już projekt na to, żeby ten obiekt przeznaczyć pod miejsca noclegowe, pod miejsca hotelowe. Jest to bardzo charakterystyczny budynek, historycznie związany z Pniewami przez to, że właśnie było tam miejsce przeprzęgania koni. Wielu znanych Polaków tam zatrzymywało się, pili kawę, jedli, nocowali. Myślę, że to będzie kolejne dobre miejsce na naszej mapie.
Czyli nadal będzie służyło jako taki przystanek w drodze.
Tak, no, staramy się, żeby Pniewy były takim miastem kompletnym, czyli miastem dla każdego i dla tego, który tu mieszka, ale też miejscem wypoczynku, miejscem sportu, rekreacji.
Słyszałem także o Centrum Kultury, które w zeszłym roku powstało.
Tak, i cieszy się wielkim powodzeniem. Cieszymy się, że w miejscu, gdzie kiedyś była szkoła ewangelicka, które przez wiele lat stało puste, niszczało, w tej chwili jest dobrym miejscem właśnie na różne wydarzenia kulturalne. Jest to miejsce, do którego chętnie przychodzą zarówno starsi, jak i młodsi. Jest tam też biblioteka. No i <clears throat> ta oferta jest coraz bogatsza.
Także jest to też miejsce, w którym odbywają się konkursy różnego typu, na przykład konkurs gastronomiczny, bo są też takie możliwości, zwłaszcza przez to, że po sąsiedzku jest szkoła gastronomiczna między innymi.
Słyszałem także, że liczne stowarzyszenia działają w Pniewach i mają się całkiem dobrze.
Panie redaktorze, gmina to jest jak ten stół, przy którym tutaj siedzimy, ale tak suto nakryty z różnymi potrawami. No i w takiej gminie muszą być takie potrawy jak na tym stole, konkretne, mięsko, ziemniaczki, zupka. No i to są zakłady pracy, które dają życie.
Brzmi smakowicie.
Ale oprócz tego musi być jeszcze jakiś smaczek. A tym smaczkiem to jest właśnie aktywność naszych mieszkańców, różnego typu stowarzyszenia, organizacje. Jest ich zdecydowanie powyżej 40 i one są tą przyprawą, one są tym deserem, czymś, co nadaje smak życiu w takim małym miasteczku. One też spełniają wiele ważnych ról, a mają historię nieraz nawet ponad 300-letnią. Ta aktywność ludzka na co dzień tak widoczna właśnie w działalności gospodarczej, w pracy, a od święta czy w sytuacjach jakichś wydarzeń, no widać z kolei kulturalnie, sportowo. I to właściwie również w tym obiekcie, na którym się znajdujemy, jest bardzo często, mają miejsce koncerty, wydarzenia. Tydzień temu kolarze, w tym tygodniu Święty Wawrzyniec, odpust, przy okazji którego i będziemy świadkami występów naszych wykonawców, ale też wiele firm tutaj miejscowych będzie swoje produkty wystawiało. Po prostu takie bogactwo małego miasteczka.
To właśnie, to może przypomnijmy, że ten odpust Świętego Wawrzyńca już w najbliższą niedzielę, regionalne produkty, także widziałem, że kabarety i koncerty.
Tak, już po południu będziemy tutaj, będzie nas tu sporo, będziemy się cieszyli, ale już od rana będzie akcja krwiodawstwa, bo przy okazji również takie cele związane właśnie z ochroną zdrowia, z propagowaniem zdrowych nawyków. W to wszystko włączają się i Amazonki, i stowarzyszenie, które opiekuje się dziećmi niepełnosprawnymi. To jest całe bogactwo działań tych mieszkańców, którzy po prostu żyją życiem swoim, ale jednocześnie dzielą się tym.
Wielkopolska dla Ciebie.
Z nami jest prezes Koła Śpiewackiego Lira w Pniewach, pan Piotr Schreiner. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
I właśnie, może ja wiem, że to nie powinno się pytać o wiek, ale chyba w przypadku waszego chóru mogę, bo Lira liczy już sobie.
W tej chwili to już 132 lata prawie nieprzerwanej działalności.
Czyli można mówić o sporym sukcesie, niezależnie od tego, co tu się działo w Pniewach, <laughs> pod czyją jurysdykcją było, za każdym razem chór Lira dawał sobie radę i funkcjonował.
Tak, myślę, że to jest sukces, tak długi okres nieprzerwanej działalności, przy czym no, najważniejszą sprawą było po prostu powstanie tego chóru w tym 1891 roku, kiedy chór powstał jako organizacja, która w niekorzystnym dla polskiej społeczności środowisku próbowała tą polskość utrzymać i walczyć o nią.
Czyli coś wyjątkowego, co ważne, co przetrwało, bo mamy XXI wiek, chór dalej funkcjonuje. Teraz ilu liczy członków, ilu liczy też aktywnych chórzystów?
Tak, więc w okresie swojej działalności chór w przeszłości no, był nieco większy. Nawet w okresach swojej świetności liczył około 100 członków. Obecnie działając już jako stowarzyszenie posiada około 40 członków, przy czym samych śpiewaków jest około 20. Spotykamy się dość często, bo 2 razy w tygodniu po 2 godziny. To są regularne próby.
Czyli jak do pracy dosłownie.
Tak, to jest pewnego rodzaju nawet taki obowiązek. To są regularne próby poza okresem wakacyjnym trwające cały rok. I pracujemy pod okiem pani Urszuli Grzędy, która tutaj każdorazowo 2 razy w tygodniu do nas dojeżdża. Przyjaźnimy się i dajemy radę cały te ileś lat, te wiele lat ze sobą współpracować. W pracy czasami organizujemy imprezy poza chórem, czasami związane z chórem, ale jakoś trwamy. To są utwory muzyczne, historyczne, ale również współczesnych kompozytorów. Śpiewamy właściwie dość typowy repertuar chórów amatorskich, to znaczy nieco utworów sakralnych, polskich czy nawet światowych kompozytorów i trochę muzyki ludowej, stylizowanej, czasami w jakichś nowszych opracowaniach, rzadziej wykonywanych, rzadziej spotykanych w repertuarach takich chórów. W październiku będziemy organizowali otwarte Chóralne warsztaty w Pniewach, na które zapraszamy wszystkich chętnych, którzy mieli kiedykolwiek coś wspólnego ze śpiewem w chórze lub nigdy nic wspólnego z tym nie mieli.
Wielkopolska dla Ciebie.
Siostra Daniela Jankowska, dyrygentka chóru dziecięco-młodzieżowego Promyki Słoneczne. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
I właśnie siostro, z tymi promykami to jest tak, że w waszym haśle, motcie chóru występują promyki słoneczne. O Panie, niech będę jak promyk słoneczny. I to wam towarzyszy i zauważyłem, że nam też towarzyszy, bo kiedy tylko się to wypowie, to tutaj promyk się pojawia i na naszych twarzach też. <laughs>
No właśnie przed chwilą było tu ciemno.
Właśnie, czyli zaraża chór raz, że uśmiechem, dwa, że pasją do muzyki i to już od 35 lat.
Tak, dokładnie tyle, szmat czasu.
No właśnie, jak to się zaczęło? Bo z tego, co słyszałem, to chór powstał z potrzeby.
Tak, chór został założony w związku z przewiezieniem ciała świętej Urszuli Ledochowskiej z Rzymu do Pniew po 50 latach od jej śmierci. Zresztą matka Urszula miała kupiony bilet <laughs> powrotny, więc wróciła <laughs> tutaj na ten bilet, powiedzmy. Więc tak, ponieważ wiedziałam, że będę odpowiedzialna za całą liturgię, wielką liturgię na rynku, cały episkopat, mnóstwo gości zaproszonych. I tak pomyślałam, że chyba w związku z tym trzeba coś zrobić, żeby to wszystko pięknie zabrzmiało, żeby to było piękne. Oczywiście po rozmowach z przełożonymi, z księdzem proboszczem, ustaliliśmy, że będzie to chór dziecięco-młodzieżowy, który no, na tę okoliczność powstał i do tej pory <laughs> funkcjonuje. No, uroczystość była przepiękna rzeczywiście. Dzieci śpiewały na mszy świętej, potem też tutaj w kaplicy, kiedy ciało już było przeniesione i przygotowywane do złożenia w sarkofagu.
Czyli można mówić o ogromnym sukcesie. Czy spodziewała się wtedy siostra, że chór będzie istniał raz, że tak długo, a dwa, że będzie taki liczny, bo tutaj mówimy w tym pierwszym okresie o setce dzieci, która z wami śpiewała.
Tak, <laughs> nie wyobrażałam sobie naprawdę, że chór będzie tak istniał, ale ponieważ dzieci cały czas przychodziły, ten dziecięcy chór się przerodził właściwie w chór dziecięco-młodzieżowy. Teraz oczywiście jest mniej dzieci, nie ma setki, ale jest ponad 60, dzieci, które naprawdę chętnie, bardzo chętnie śpiewają i są razem.
No i po drodze mieliście sporo wspaniałych przygód, wzruszeń i spotkań, między innymi na przykład z Ojcem Świętym w 94 roku.
A to było niesamowite wydarzenie. Byliśmy w Castel Gandolfo. My tylko i Ojciec Święty. To znaczy w tym sensie, że nie było żadnych tłumów ludzi i tak dalej.
O, pamiętam dokładnie, jak Ojciec Święty zbliżał się do nas. Dla nas były specjalne krzesła przygotowane. Właśnie miał być koncert. Ojciec Święty już wtedy słabo się czuł i było widać, że idzie z jakimś wysiłkiem, ale promienny, podszedł do nas. No oczywiście zaczęliśmy śpiewać i w pewnym momencie Ojciec Święty mówi, no a teraz to niech każdy do mnie podejdzie, dostanie ode mnie różaniec, pobłogosławię i każdy będzie miał zrobione zdjęcie ze mną. Więc to było coś niesamowitego. Oczywiście śpiewaliśmy w pełni wzruszenia. Ojciec Święty, a później po tym, kiedy już każde dziecko dostało to błogosławieństwo papieskie, Ojciec Święty mówi, no to teraz przejdziemy, ustawimy się na schodach i zrobimy sobie teraz pamiątkowe, rodzinne zdjęcie. I wtedy to się zaczęło. <laughs> Zaczęliśmy śpiewać Szła dzieweczka, wszyscy się rozkleili, płaczu było <laughs> więcej niż właściwie na początku. I na koniec, już jak Ojciec Święty odchodził, to było też takie wzruszające i właściwie pokazało, jak Ojciec Święty no, jest ludzki taki, bo pomyślał o takiej bardzo przyziemnej rzeczy. Podchodzi do mnie ksiądz Dziwisz z kopertą i mówi do mnie tak: siostro, to są pieniądze, Ojciec Święty przekazuje wam te pieniądze, abyście sobie wykupili wszystkie zdjęcia. Jestem przekonana, że jest to dzieło świętej Urszuli. To znaczy ja sama o własnych siłach chyba nie byłabym w stanie przez tyle lat prowadzić taki duży zespół, a tymczasem ja czuję ogromną pomoc nieba, naprawdę ogromną i zgromadzenia oczywiście także, prawda, więc to jest, i teraz wybieramy się do Francji, jedziemy do Francji 17 sierpnia, no i się dzieci bardzo cieszą, są razem przede wszystkim i to jest ogromnie ważne.
A od września znów zaczyna się próbować. Jak to wygląda z rekrutacją? Dzieci same przychodzą, czy musicie ich szukać?
Jedno drugie przyprowadza.
Po prostu marketing szeptany to się tak nazywa.
Tak, dokładnie tak.
Wielkopolska dla Ciebie.
Siedziba Bractwa Kurkowego, czyli Kurkowe Bractwo Strzeleckie w Pniewach, a z nami jest starszy bractwa Henryk Michałowski. Dzień dobry, panie Henryku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Kurkowe Bractwo Strzeleckie w Pniewach powstało w 1698 roku na mocy dekretu wydanego przez króla Augusta. Oryginał tego dekretu znajduje się w archiwum Pniewskiego Bractwa. Przedtem dokument ten znajdował się w rękach prywatnego kolekcjonera i pasjonata historii, strzelectwa i broni. W 1722 roku kasztelan na Pniewach wydał dokument potwierdzający autentyczność wyżej wspomnianego dekretu. I Pniewskie Bractwo również jest w posiadaniu tego drugiego dokumentu.
Bractwo prężnie działa, także współcześnie. W skład Kurkowego Bractwa Strzeleckiego Pniewy obecnie wchodzi 70 członków, w tym 35 nowo przyjętych młodych braci. Bracia spotykają się regularnie na strzelaniach, 7 razy w roku, a także na zebraniach brackich.
Dobrze, to ja może teraz nawiążę do tego, co widzimy nad naszymi oczami, bo jednak nad naszymi głowami, bo tutaj są tarcze. Te tarcze nazywają się tarczami królewskimi. To może, panie Henryku, zdradzi mi pan, o co w tym wszystkim chodzi, bo na nich widać ślady po strzałach. Niektóre tarcze liczą sobie prawie 100 lat, jeśli nie więcej.
Tak, mamy tutaj tarcze, które liczą kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Raz w roku, to jest w Zielone Świątki, odbywa się strzelanie tak zwane królewskie. I najlepszy strzał któregoś z braci jest powodem, aby otrzymał taką tarczę. I zostaje w tym momencie królem na rok.
Z tego, co słyszałem, pan już był trzykrotnie królem.
Ja byłem trzykrotnie królem. Jest nas w bractwie trzech braci, którzy osiągnęli ten zaszczyt, że są trzykrotnie królami.
Ale z tego, co wiem, to bractwo też współpracuje z samorządami. Wy także działacie w sposób tak prężny, że tak naprawdę wasze bractwo się rozwija i co ważne, kontynuujecie swoją już ponad 300-letnią tradycję.
Wyrażam w imieniu moich kolegów podziękowanie za stałość w poparciu naszych działań, przede wszystkim burmistrzowi miasta i gminy, ale także samorządowcom i licznym stowarzyszeniom oraz szkołom. Sądzę, jako starszy Pniewskiego Bractwa, że rywalizacja na strzelnicy i przynależność do Bractwa Strzeleckiego to pasja, zainteresowanie, które jest zawsze modne i potrzebne. 30 września będziemy obchodzić 325 lat istnienia naszego bractwa. Z tej okazji planowana jest doniosła dla nas uroczystość, którą rozpoczniemy o godzinie 10 rano już, wejściem w asyście sztandarów brackich oraz orkiestry dętej do Pniewskiej Fary na mszę świętą. Po mszy świętej nastąpi uroczysty przemarsz na teren siedziby Pniewskiego Bractwa przy ulicy Wronieckiej, gdzie odbędzie się część oficjalna. Punktem kulminacyjnym będzie uhonorowanie odznaczeniami najbardziej zasłużonych członków bractwa oraz przyjęcie w nasze szeregi 10 młodych adeptów. Wreszcie potem rozpocznie się długo oczekiwana rywalizacja na strzelnicy.